Patrzcie, to zaatakował Garfield Playtime. Nie, widzowie. Gdzie ja jestem? Widzowie. O. Widzieliście to, widzowie? Huggy Wuggy zapanował Garfielda Playtime. Widzieliście to? Boję się. Zapanował całego Garfielda Playtime. Serio już. Serio. Widzowie, już on jest w tej fabryce. Nie. Widzowie. Muszę go jakoś pokonać. Muszę, widzowie, iść. I zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dzisiaj nie będziemy się ścigać. No i subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, widzowie. Zapomniałem. Wiecie? No nie, to już kłopoty, widzowie. Musimy go pokonać. Ty, co tyle na miejscu? Nie, to. Nie, widzowie, boję się. Tata.
No.
Widzowie, zobaczcie, co to jest. Huggy Wuggy. O, widzowie. Nie idź za mną, Huggy Wuggy. Musisz mnie zjeść. Garfieldzie Playtime miejsca. Ale ja jestem z tobą, śmieszne. Mam inne zakończenie. Haha, jesteś blakolany, Huggy Wuggy. Czemu ty już idzie Garfielda Playtime? Bo widzowie, Garfield jest tylko kumpel. O. W kłopotach jesteśmy. Widzowie, naprawdę, zobaczcie, on tutaj stoi. Wiem, ja, wiecie, ja usiadł.
Nagrywa?
Ja staż. Widzowie, ja się usiadł. No nie, musisz iść za mną, Huggy Wuggy. Naprawdę. Możesz mi spokój dać? Bo coś. No nie, widzowie. Nie mogę zamierzam scrollać. Jestem na scenie tam. Karpilska? Boję się skoczyć, widzowie. To jest naprawdę mój odcinek. Na tym kanale hopa. No nie, Huggy Wuggy. Bijemy go.
To ja nie chcę Huggy Wuggy. No, widzowie, widzicie, co on robi? Widzicie, co on robi? Hagi, strike, Huggy Wuggy. Uciekamy, widzowie, uciekajmy! Uciekaj, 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 uciekaj. A! Widzowie! Nie, widzowie, wypadłem poza mapę. Widzowie, widzieliście to? Co to było? To było, widzowie, Huggy Wuggy. Sam on Co? Co on jest tam, widzowie? Wierzę swojej własnej osobie. Pozyskuję moje itemy i go pokonamy, widzowie. Co to są moje wszystkie itemy? No nie. Ja nie chcę strzelać. No i skąd się to wzięło? Ja nie chcę go, widzowie, to jest jajo Huggy Wuggy, ja nie chcę go. Widzowie, wiecie? Widzowie, to jest kłopoty mamy w Garfieldzie Playtime. Włączę serduszka i mu się oddam. Idziesz, Huggy Wuggy? Chodź, no chodź, widzowie. Chodź, Huggy Wuggy, chodź. Chodź, ty niedobry. O, widzowie, widzicie go? On to jest. Nie muszę uciekać, uciekać! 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 Uciekaj, uciekaj, uciekaj!